Witajcie na kanale Efezjan 612, czyli na kanale o tematyce walki duchowej, ale nie tylko. Dziś chciałabym zwrócić uwagę na to, że coraz rzadziej słyszymy jakieś historie o cudach, uzdrowieniach czy nadprzyrodzonym działaniu Boga w naszym życiu. Zazwyczaj przeglądając portale internetowe, jeśli znajdują się w niej jakieś artykuły związane z instytucjami kościelnymi, i nieważne, czy to są kościoły protestanckie, czy kościół rzymskokatolicki, to widzimy artykuły, które nawiązują do afer związanych z defraudacją pieniędzy czy aferami pedofilskimi. Dzisiejszy świat stawia nas w takiej sytuacji, że powinniśmy wszyscy wierzyć w taką jakby jedną ideologię, czyli powinniśmy wierzyć w to, co można wyjaśnić za pomocą rozumu. Wszelkie przekazy telewizyjne czy reklamy w telewizji nawołują nas do pogoni za materialnymi rzeczami, za wyścigiem szczurów. Nikt nie zachęca nas do tego, aby zgłębiać te duchowe i niewidzialne prawdy. Pismo Święte zaczyna być traktowane jedynie jako zbiór legend zawierających może jakieś wartości moralne, wskazówki, ale nie mają one zbyt wielkiego znaczenia w dzisiejszym świecie. Chciałabym Wam przekazać, że jednak Bóg działa. W różnych zakątkach świata, od małych wiosek po wielkie miasta, naprawdę dochodzi do niesamowitych zjawisk. Ludzie mają świadectwa, gdzie podkreślają, że doświadczyli w życiu czegoś, czego nie da się racjonalnie wytłumaczyć naukowo. Myślę, że każdy z nas może nawet ze starszych artykułów czy programów słyszał o ludziach, których lekarze skreślali i mówili, że nie ma dla nich żadnej nadziei, nie ma dla nich żadnych leków. A jednak oni wrócili do zdrowia, stanęli na nogi i wprawili w osłupienie tych najlepszych specjalistów. Czy nie słyszeliśmy o uzdrowieniach, które miały miejsce po gorliwych modlitwach, po zawierzeniu swojego życia Bogu? Ludzie mogą to różnie wyjaśnić za pomocą, można powiedzieć, jakichś sił umysłu. Oczywiście pozytywne myślenie jest jedną z metod i wskazówek, aby dojść do zdrowia.
Ale chcę powiedzieć, że takie historie są prawdziwe, że Bóg cały czas działa, że to nie są bajki ani legendy, że historie tych ludzi udowadniają nam to, że jest siła wyższa, której nie potrafimy pojąć umysłem. I to właśnie w takich sytuacjach Bóg często wkracza, pokazuje swoje miłosierdzie, wielką miłość i uzdrawia tych ludzi. Od czasu do czasu będę Wam przedstawiać niesamowite historie uzdrowień, które zostały potwierdzone medycznie. Sami osądźcie, czy jest w tym palec Boży, czy zostało to dokonane jakoś inaczej. Dziś chciałabym Państwu zaprezentować historię Barbary Kamińskiej-Snyder, która chorowała na stwardnienie rozsiane. Można powiedzieć, że była już w stanie agonialnym. Jej świadectwo wywołało u mnie takie myśli, że dzisiaj tak naprawdę nie ma chorób i nie ma takich stanów, z których można nie wyjść. Mam na myśli, że Bóg może wkroczyć w czyjeś życie w każdym momencie i uzdrowić taką osobę. Także zawsze warto spróbować się pomodlić za czyjeś zdrowie.
Chirurg Harold Adolf tak opisał stan kobiety. Barbara była jedną z najbardziej beznadziejnie chorych pacjentek. W klinice Mayo zdiagnozowano u niej stwardnienie rozsiane. Za każdym razem, kiedy trafiła do szpitala, spodziewano się, że umrze. Część przepony została całkowicie sparaliżowana. Także jedno płuco praktycznie nie funkcjonowało, a wydajność drugiego spadła poniżej 50%. Miała rurkę tracheotomijną w tchawicy, umożliwiającą jej oddychanie. Zawsze potrzebowała dodatkowego tlenu i mogła mówić jedynie bardzo krótkimi zdaniami, ponieważ traciła oddech. Miała opuchnięte podbrzusze ze względu na niedziałające jelita. Jej pęcherz także nie funkcjonował. Od 7 lat nie mogła chodzić. Jej ruchy dłoni i ramion były słabe. Pacjentka była niewidoma. Funkcjonowały jedynie dwa małe obszary w każdym oku.
Jedyną pociechą dla kobiety w jej tragicznym stanie było Słowo Boże. Barbara była od zawsze osobą głęboko wierzącą.
Z przeczytanych przeze mnie świadectw nie wynika, że kobieta skarżyła się na swój los. Jednak bardzo mocno przeżywała to, że nie mogła już chodzić, że zbliżała się tak naprawdę do schyłku swojego życia. Członkowie jej wspólnoty oczywiście na ile mogli starali się ją wesprzeć. Ale postawmy się na ich miejscu, jakbyśmy się czuli. Myślę, że sami moglibyśmy być bezradni i zrezygnować nawet z modlitwy na rzecz takiej osoby, a jedynie może modlić się o szybką śmierć, aby ta osoba nie cierpiała. Ale stało się tak, że ktoś zainicjował to, aby za Barbarę modliło się bardzo dużo osób. I chcieli również wesprzeć ją w tym trudnym momencie. Więc kobieta otrzymała bardzo dużo listów ze słowami wsparcia, ponieważ była wierząca i chrześcijanie chcieli ją w ten sposób wesprzeć, że są z nią w tych trudnych dla niej chwilach. Ale poproszono również w jednej z lokalnych stacji, prawdopodobnie chrześcijańskich, o to, aby słuchacze pomodlili się za Barbarę. I doszło do czegoś niesamowitego. Kiedy jeden z członków kościoła był w szpitalnym łóżku Barbary i czytał jej te wszystkie kartki i listy, Barbara w pewnym momencie usłyszała głos. Moje dziecko, wstań i chodź. Myślała sobie, że ma jakieś dziwne głosy. Oczywiście to było pragnienie jej serca, żeby znów na nowo wstać. Kobieta jednak ku zdziwieniu osoby, która przebywała w nią tym pokoju, powiedziała, że to usłyszała, że usłyszała głos, że ona ma wstać i chodzić. Poprosiła tą osobę, aby zawezwała do szpitala członków jej rodziny. Kiedy Barbara została sama w pokoju, bardzo mocno poczuła, że powinna spróbować sama wstać z łóżka. Do tej pory wyciągnięcie jej z łóżka zajmowało około 2 minut z pomocą dwójki osób. Kobietę trzeba było położyć na specjalną deskę, potem przesadzić ją na krzesło. Jednak Barbara czuła, że nie będzie na nikogo czekać i sama spróbuje wstać. Podkreślmy i zaznaczmy, że leżała w łóżku dotąd 7 lat.
Kobieta po prostu zerwała się z łóżka i ku swojemu zdziwieniu po raz pierwszy od 7 lat normalnie stała na nogach. Jej stopy dotąd były zbyt zdeformowane, by mogła założyć kapcie. Kobieta zobaczyła, że teraz jej stopy spoczywają płasko na ziemi. Jej dłonie, które dotąd były skurczone, były rozluźnione, jak u zdrowych ludzi. Co najbardziej ją uderzyło, ona widziała swoje ręce i nogi. Nie była już niewidoma. Wyrwała rurkę tracheotomijną od zbiornika tlenu i wszelkie worki cewnikowe, które miała przyczepione do ubrania. Kobieta po prostu wstała. Po chwili zaczęli ją odwiedzać bliscy, lekarze, specjaliści i wszyscy byli w szoku. Kobieta, która dotąd potrzebowała butli tlenowych, mogła normalnie oddychać. Kobieta, która dotąd była przykuta do łóżka, mogła normalnie chodzić. A jej mięśnie, które przez lata ulegały zanikowi, po prostu wróciły do stanu sprzed odkrycia, sprzed postępu tej okropnej choroby, jaką jest stwardnienie rozsiane. Wszyscy byli w szoku. Jej historia stała się głośna dla lokalnej społeczności. Oczywiście kobieta po tym uzdrowieniu nie miała żadnych nawrotów choroby. Warto w tej historii zwrócić uwagę na to, że wiele osób modliło się o jej stan. Wierzę w to, że również sama kobieta wierzyła do końca, że Bóg może ją uzdrowić. I taka tu jest tajemnica wiary, że nie da się jednoznacznie stwierdzić, co tak naprawdę przyczyniło się do jej uzdrowienia. Czy był to wynik właśnie usilnej modlitwy obcych osób i być może ktoś miał dar modlitwy o uzdrowienie, czy po prostu jej silna wiara w wyzdrowienie ją wyleczyła. Na pewno nie był to efekt żadnych medycznych zaleceń, żadnych leków, ponieważ lekarze tak naprawdę czekali na jej śmierć. Jeśli znacie osoby, które chorują, warto, myślę, podnieść ich na duchu i I jeśli są to osoby wierzące, to dzielić się właśnie takimi historiami, świadectwami, że warto chociaż w sposób duchowy walczyć do końca. A ja Wam polecam książkę pod tytułem Cuda dzisiaj. Nadprzyrodzone działanie Boga we współczesnym świecie.